Siema widzowie, teraz nagrywam chwilę o Pokemonach. Jestem teraz w Chorwacji i może zbiję jakieś rajdy. Na razie nic się nie pokazuje, jest happy hour. Jeszcze gra mój tata, który jest trochę lepszy ode mnie w levelach, ma 43 i... A, czyli mam... Nie wiedziałem, widzowie, nie wiedziałem, że mam już wszystkie zadania zrobione, a jeszcze tylko muszę dobić expa. Expa. Tego nie wiedziałem. Tak i tego nie otwieram, bo po prostu zmieniam to na inny dzień, żebym już mógł odebrać na inny dzień i żeby się zaliczyło. Nie zawsze to się udaje, że się zalicza. Nie wiem dlaczego, ale często mi się udaje. To nagrywam. Powiedz coś, powiedz coś.
No, my chodzimy tutaj sobie po plaży, po deptaku takim. Jest fajnie, idziemy teraz do hotelu na kolację i potem może też zbijemy jakiegoś poczka, zobaczymy, co wyskoczy na rajdzie.
No właśnie. <clears throat> Są dobre poki chyba <clears throat> na rajdach. <clears throat> I będę może bił, bo chcę mieć następnego mi coś tam. Już patrzę, jak on się nazywał. To legenda. I legenda. Co? To, nie wiem. Nie wiem jaki. A to chyba był mityk. No mityk pewnie. Zobaczymy już. Nie miti. No ten na same my wpisuję.
Uwaga, Maciuś? Zobacz, co
Co? Pokaż.
mama.
I legendy. A, to jest Mesprit, a nie no mi coś. Ewoluowałem Gyaradosa, bo biłem wcześniej rajda. Były 4 osoby. No jakiegoś Laprasa tylko. I nie wiedziały, że jestem w Chorwacji. Nie no, już zaraz będziemy. I potem coś może zbijamy. Nie no, zawiesił mi się. Muszę wyjść i znowu włączyć. I jeszcze to o Brawl Stars trochę się pochwalę, bo dostałem dzisiaj jedną bardzo ostrą. Nie bardzo ostrą, tylko tą najmocniejszą moc wasabi. Do kieła. Ogólnie to ja mam 51 mocy wasabi i 140 kilka sushi otworzonych. I 140 ileś sushi otworzonych. Już prawie jesteśmy. Nie no, mój tata był na drugim koncie, ale dostałem many many. To jest najlepsze. To jest git.
Oczywiście pada, będziemy kupować za to, nie wiem, pewnie plecak jakiś albo rajd pasiki się przydadzą. Zobaczymy, co będziemy.
No, nie no, zależy kiedy raid pasy. Wczoraj mnie zaprosili i na tego, na Manchampa, ale nie normalnego, tylko ten,
Na mega?
na nie mega, tylko
Na megasa.
nie, na Giganta Max. Wiem, o, mojemu tacie Shiny Machop wskoczył. I proszę się nie dziwić, dlaczego tak jest. Dziwnie. Bo jestem w hotelu już prawie. Prawie.
Już wystarczy wyłączyć.
Czekaj. No to musimy kończyć z odcinkiem. Shiny Golurk.
Wow.
ShinyGolett. Widzowie. I jeszcze jest happy hour, więc nie może się zrespić. Więc widzowie, pobiłem rekord świata.
Dzwonimy do mamy.
Na happy hour. Na happy hour. Na happy hour nigdy się nie liczą te Pokemony i wlatuje Golurk Shiny do mojego Shiny Pokédexu. Już muszę kończyć, widzowie. Zaraz. Nie no, gwiazdka jest tak słaba. Co? Co? O co w tym chodzi? Dobra, widzowie, ewaluuję.
Nie zawiesił się, może internetu nie ma, może dlatego.
Nie no, muszę znowu wyłączyć, ale nie wiem, widzowie, nie wiem. Potem będę i tak gdzieś jechał po Chorwacji lub chodził, więc mogę nagrać jakiś odcinek, jak będą jakieś fajne poki. Wchodzę w tego shiny Golurka i ewoluuję. Widzowie, jak będzie wyglądał. Jak będzie. Nie wiem, co on robi. Dobra, ewoluuje, ale... Ej, to jest o wiele fajniejsze od normalnego Golurka.
To prawda.
I następny w Shiny Pokédexie. Gwiazdki się nie zmieniły, ale HP się jak zawsze zmieniło. Już muszę kończyć, widzowie. No teraz to tyle, ale później może nagram jeszcze jakiś odcinek. Dobra, to pa, widzowie.